Mamy buka i mamy dąbki i mamy sosnę i wierzbę. No i brzozę. <laughs> Nazywam się Zofia Piątkowska-Wolska, jestem certyfikowanym przewodnikiem kąpieli leśnych. Prowadzę też szkolenia z więzi z przyrodą. Zajęłam się tym, kiedy poczułam, że chcę być bliżej ziemi. Oczywiście to jest historia związana z tym, że jeździłam na rowerze <laughs> i że mi to przestało służyć. Poczułam, że jestem w takiej męskiej energii, która ma za zadanie dotarcie do celu. Nie? No i często jak jedziemy na rowerze, to po prostu mamy takie poczucie, że musimy dotrzeć do celu i jakby reszta się nie liczy. I mimo że jeździłam po lesie, to byłam właśnie w tym celu, a nie w lesie. W celu, w szybkości, w czasie i tak dalej. I jak poczułam, moje ciało poczuło, że po prostu to mi nie służy też ze względów takich fizycznych, nie? Tam miałam jakieś kontuzje, takie rzeczy. I zeszłam na ziemię i tak stwierdziłam, że jak zejdę na ziemię, to ja chcę być dalej w tym lesie, nie? Więc wróciłam do tego lasu, tylko że na nogach. I jak wróciłam do lasu na nogach, to poczułam, że tak naprawdę nie byłam w tym lesie, tylko byłam na rowerze, byłam w zadaniowości, a nie byłam w tu i teraz, w przyrodzie i w kontakcie z tym, co jest w lesie. W dzisiejszym świecie jesteśmy w zadaniowości, czyli mamy pełno zadań do wykonania i to nam zaprząta życie. Nie? I to na każdym poziomie. Od pracy oczywiście, która jest jednym wielkim zadaniem do wykonania, po zakupy, życie codzienne, po prostu planowanie weekendu, planowanie urlopu, to wszystko są zadania do wykonania. W przeciwieństwie do takiego bycia w obecności, bycia w chwili obecnej i przyjmowania tego, co jest. Nie? I bycia też uważnym na to, co jest. W ogóle zauważania tego, co się dzieje, co jest w tej chwili.
Właściwie taka podstawowa definicja kąpieli leśnej to jest uważne przebywanie w przestrzeni lasu, czy w ogóle przyrody i uaktywnienie zmysłów. Po to, żeby właśnie być w tej uważności. Po to, żeby to sobie ułatwić. A tak naprawdę ułatwia nam to sam las, sama przestrzeń lasu, która jest przestrzenią naturalną i dla naszego mózgu, jak się okazuje, jest jakby powrotem do domu, powrotem do tego, co znamy, co jest nam bliskie i co powoduje swego rodzaju dobrostan. I przyroda pomaga nam w tym, żeby odnaleźć właśnie taki wewnętrzny spokój i harmonię, które są podstawą do tego, żeby praktykować taką medytację w ruchu na przykład, tak? Czyli nie musisz siedzieć, nie musisz być skupiony na oddechu, nie musisz nic robić z tego, co się robi zazwyczaj, żeby medytować, a i tak w naturalny sposób wchodzisz w stan medytacyjny, uważności. Uważny, spokojny spacer, uważny na to, co jest. Czyli na przykład jak wchodzimy do lasu, to ja zachęcam zawsze na kąpielach leśnych uczestników, żeby taką pierwszą rzeczą, którą zrobili, było uważne stawianie kroków. Prawda? Czyli uważność na nasze ciało, na to, że ono się przesuwa w przestrzeni i że my jesteśmy świadomi tego. Nie? Czyli jeżeli robimy krok, to jesteśmy świadomi tego właśnie, że wykonujemy ten krok. Zachęcam do tego, żeby widzieć, a nie tylko patrzeć. Później kierujemy naszą uwagę na to, co czujemy, czyli na węch. Nie? I też często jak przebywamy w różnych miejscach, nie zwracamy uwagi na to, jak pachnie. Chyba że są to jakieś takie ewidentne zapachy, nie wiem, mocne, tak? Czyli wytężamy zmysł zapachu i czujemy. Kolejny zmysł słuchu, zmysł słuchu.
Czyli skupiamy się na tym, co słyszymy, na dźwiękach. Później możemy przejść do zmysłu dotyku. I tutaj w lesie mamy też po prostu mnóstwo faktur, mnóstwo możliwości eksplorowania dotyku. Prawda? Mech, kora drzew, różnych drzew, ziemia, piasek, liście, wszelkie rośliny, które rosną w lesie. Czyli tutaj mamy właśnie tą eksplorację zmysłów. Badania na przykład pokazują, że takim pierwszym efektem uważnego przebywania w przyrodzie jest zaprzestanie ruminacji. Ruminacja to jest taki proces, który wszyscy dobrze znamy. To jest ten proces, który zachodzi w naszym umyśle, czyli ciągła taka taśma, która przewija to, co było i do tego, co będzie. I najczęściej te myśli są mocno zabarwione emocjonalnie, często lękiem, złością, tak? Czyli czymś, co powoduje w nas właśnie taki stres. Stres związany z tym, że ciągle się o coś martwimy, czegoś się boimy, nie wybaczamy sobie <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Oceniamy siebie, oceniamy innych, wchodzimy w porównania i tak dalej. No. I pierwszym efektem przebywania w lesie, i to widzę właściwie na każdej kąpieli, to jest pierwsza rzecz, która uderza też wszystkich uczestników, to jest to, że właśnie zaprzestajemy, nie? Że zaprzestajemy ruminacji. Przebywanie w lesie poprawia wszystkie parametry fizjologiczne, to znaczy spada ciśnienie krwi, wyrównuje się tętno, dochodzi do wyhamowania wyrzutu kortyzolu i uspokaja się tak ten nasz tak zwany gadzi mózg, tak? Czyli ten ośrodek w mózgu, który jest odpowiedzialny za stres. I tutaj w dużej mierze oczywiście kortyzol jest tą pompą stresową u nas.
Praktycznie pół godziny w uważnej obecności w przyrodzie poprawia wszystkie te parametry. Dodatkowo produkowane są komórki układu immunologicznego, które są odpowiedzialne za to, że mamy odporność i że ta odporność jest wysoka. I to już jest zupełnie spektakularny dowód na to, jak działa przyroda. Czy jak, może nie jak działa przyroda, tylko jak działa nasze ciało w naturalnym środowisku. Kiedy jesteśmy w lesie, to widzimy, jesteśmy w naturalnym środowisku. A co to znaczy naturalne środowisko? To jest takie, które jest prawdziwe, które mówi o jakiejś prawdzie. I tą prawdą w lesie jest to, że wszystko przemija, że wszystko, co się zaczyna, ma również swój koniec, że nie ma doskonałości, nie istnieje coś takiego jak doskonałość, że różnorodność jest prawdą, właśnie. Różnorodność, współistnienie. I taką najpiękniejszą i najważniejszą refleksją z lasu, jaką można wynieść z lasu, jest to, że wszystko zależy od czegoś innego. No? I że ta współzależność jest największą wartością.